Hej, witam Cię w kolejnym odcinku poświęconym 100 pytaniom, które warto by było sobie zadać w trakcie lub przed pisania e-booka, wydawania i sprzedawania. Czyli zanim zaczniesz ten proces, żeby zadać sobie takie pytanie. I dzisiaj na tapetę bierzemy warsztat pracy, czyli to wszystko, co się wiąże już z procesem tworzenia tego e-booka. Teraz w momencie, kiedy zaczynasz pisać e-booka, no to mogą się pojawić pewne wyzwania. No zazwyczaj tak jest, nie? Że jak coś robimy, to nie zawsze idzie wszystko idealnie. I teraz wyobraź sobie, że piszesz tego e-booka codziennie albo raz w tygodniu i nagle pojawia ci się miesięczna przerwa, no bo coś się stało. I to jest najgorsza rzecz, jaką możesz sobie zafundować, czyli bardzo długie przerwy między pisaniem kolejnych części. Czasami zgłaszają się do mnie osoby, które potrzebują konsultacji i takiego wsparcia w pisaniu e-booka, czyli chcą być przed kimś odpowiedzialne, chcą, żeby ktoś spojrzał, gdyby ktoś zachęcił, gdyby ktoś powiedział, że na przykład dobrze, to za tydzień zrób to i to. Taka, no jakbym powiedziała, taka mapa z prowadzeniem, tak? Czyli jestem takim trenerem, który pomaga po prostu napisać i stworzyć takiego e-booka. No i zauważyłam, że jeżeli umawiamy się na dość krótkie terminy, czyli 7 dni, 10 dni, no góra 2 tygodnie i w tym czasie coś się ma zadziać, to rzeczywiście coś się zadzieje. Jeżeli ktoś mówi, nie mam czasu, mogę się z tobą spotkać za miesiąc, to może się okazać, że przez ten miesiąc nic się nie wydarzy, bo właśnie ta najgorsza rzecz jest taka, że jesteś w jakimś procesie tworzenia i wychodzisz z tego procesu, dzieje się mnóstwo rzeczy wokół ciebie i nagle się okazuje, że siadasz i albo masz pustkę w głowie, albo nagle się okazuje, że jakbyś pisała drugiego e-booka równoległego do tego, co było, bo tak ci się rozjechało w międzyczasie postrzeganie i czasami te wątki, ich nie chwytasz, tak? Jeżeli rzeczywiście zdarzy ci się taka długa przerwa, warto po prostu usiąść i przeczytać to, co napisałaś wcześniej, tak? Żeby to się pokleiło. Więc jeżeli chodzi o warsztat pracy, to po pierwsze, jeżeli piszesz jakiś szkic i mówisz, dobra, usiądę i napiszę wszystko i siedzisz kilka dni ciągiem, napisałeś swojego e-booka, to pytanie, czy odłożyłeś ten szkic, odłożyłaś ten szkic na kilka dni, by spojrzeć na niego świeżym okiem za kilka dni, bo to jest bardzo dobra metoda, tak, żeby, jak to się mówi, przespać się z tematem, tak, żeby przeczytać samego siebie za kilka dni, minimum to 24 godziny. To tak jak się mówi o decyzji, tak, że czasami nie podejmuj decyzji emocjonalnie, tylko poczekaj przynajmniej dobę i wtedy, że tak powiem, zastanów się, czy to jest na pewno twoje, czy na pewno tego chcesz, tak, czyli pozwól sobie pobyć z tą myślą.
Tak samo, jeżeli chodzi o warsztat pracy, no to zdarza się, że mamy kogoś, kto też robi coś takiego jak my i czy ty jesteś zapisany do jakichś newsletterów, aby śledzić swój temat, tak? Aby albo otrzymać wsparcie, tak jak na przykład ode mnie, czy też ktoś zajmuje się podobnym wątkiem. Chodzi o to, żeby trzymać rękę na pulsie i patrzeć, co się dzieje. Następna historia, czy czytasz na głos rozdziały e-booka po napisaniu, aby poprawić swój styl? Nie znam lepszej metody na wyłapanie błędów, logicznego stylu, bym powiedziała, w zdaniach czy w całych rozdziałach, jak przeczytanie tego na głos. Trudno jest podążać twojej myśli gdzieś jeszcze, jak czytasz na głos. Jak tylko czytasz w myślach, to zwróć uwagę, że często nasz umysł <laughs> potrafi myśleć o czymś zupełnie innym. A to sprawia, że nie koncentrujesz się na swojej własnej treści, a przecież po to to robisz. Więc czytanie na głos jakby bardzo ogranicza tą naszą wycieczkę umysłu, nie mówię, że wyłącza, a całkowicie, ale pozwala, że tak powiem, ograniczyć to do minimum, tak? Czyli jest większa koncentracja na tym, co my czytamy na głos. Słyszymy samych siebie, zdania i naprawdę to bardzo pomaga. Spróbuj nawet na jednej kartce A4, jak ją napiszesz, nie musisz napisać 40 stron, żeby móc przeczytać albo pierwszy rozdział, czyli zobacz tą różnicę. Mam nadzieję, że te pytania, które zadaję Ci w tej serii, są dla Ciebie wartościowe. Przygotowałam dla Ciebie PDF-a bardzo wygodnego z tymi wszystkimi pytaniami, żebyś na przykład wszystko miała w jednym miejscu, więc śmiało sięgnij po to opracowanie. Wystarczy kliknąć w link, który jest poniżej i podać maila i otrzymać to opracowanie, więc możesz obejrzeć wszystkie odcinki, o których mówię, bo często robię dygresje, podaję przykłady, których nie ma w tym opracowaniu, więc dlatego zachęcam Cię do obejrzenia poprzednich, czy też wcześniejszych, czy innych odcinków na ten temat, do pobrania tego materiału. Jeżeli ten materiał jest dla Ciebie wartościowy, daj serducho, zasubskrybuj mój kanał, jeżeli akurat oglądasz to na YouTubie albo na innym kanale. Jeżeli masz jakieś pytania, nie wiesz, jak się za to zabrać, śmiało pisz do mnie, znajdziesz wszędzie informacje, jak do mnie trafić. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w następnym nagraniu. Pa!